Można już oglądać pokonkursową wystawę Tarnów-Nowe Miasto. Do 10 lutego prezentowane będą na niej projekty dotyczące zagospodarowania terenu po dawnym Owintarze. To czas, kiedy mieszkańcy mogą podzielić się uwagami na temat tego obszaru. Przypomnijmy, że rozstrzygnięto już konkurs, który polegał na opracowaniu koncepcji zagospodarowania południowo-zachodniej części śródmieścia Tarnowa.
Jest i pomysł na realizację tego przedsięwzięcia, i otwarta debata, otwarty dialog, który musi się szybko skończyć ustanowieniem miejscowego planu. Dopiero wówczas każdy, kto ma interes inwestycyjny, będzie mógł go realizować, a pożytek dla mieszkańców będzie oczywisty. To będzie nowa przestrzeń publiczna, to będą nowe miejsca pracy, to będzie ładniejsze otoczenie i bardziej funkcjonalne przecież w miejscu i w mieście, które predysponuje do tego, żeby być stolicą subregionu. Chcemy być drugim po Krakowie ważnym i jesteśmy ważnym miastem w Małopolsce. Jeżeli chcemy tą szansę wykorzystywać, to dialog trzeba szybko rozpocząć, jeszcze szybciej go skończyć i przystąpić do pracy.
Mieszkańcy mogą zgłaszać swoje uwagi, spostrzeżenia i pomysły drogą mailową. Można też wpisać się do książki dostępnej na wystawie. Wystawa jest czynna od poniedziałku do piątku w godzinach od 11 do 17 w Tarnowskim Centrum Kultury.
Nie ma nic ważniejszego niż bezpieczeństwo Twoje i Twoich bliskich. Zaufaj nam i sprawdź swój samochód na jednej z najnowocześniejszych stacji diagnostycznych w mieście. MPK. Ponad 100 lat w biznesie motoryzacyjnym. Doświadczenie, które procentuje.